Tłok w fabrycznej hali, gorączka na stanowiskach pracy, tempo zapiera dech w piersiach. Hasło jak z elektronicznego pola bitwy. Trwa batalia o magnetowid z Kasprzaka. Odzew już jest, proszę państwa. Kupiony w częściach od południowo-koreańskich firm Bondstech i Goldstar. Zmontowany na miejscu, opatrzony napisami i opakowany. Nieocenione marzenie tysięcy wideomanów. Przepraszam, ocenione. Na pół miliona. Taki sam można kupić w Hongkongu za niespełna dwieście pięćdziesiąt dolarów. Warta skórka wyprawki? Jest też i własna odważna myśl techniczna M T V sto. Waży dwanaście kilogramów. Następny model ma być lżejszy, to wiadomo, ale nie wiadomo, czy tańszy, czy opłacalny w produkcji, czy i z jakim dewizowym wkładem. Zdaje się, że po zegarkach z Błonia mamy jeszcze do wyważenia kilka otwartych drzwi.